Ustaw stelaż na miejscu docelowym. Nawierć otwory na śruby w podłodze. Następnie przykręć stelaż do podłogi i dostosuj jego wysokość.
Co do montażu stelaża podtynkowego, polecam sprawdzić poziom stelaża na tych szpilkach, po zamontowaniu tych szpilek, wkręceniu ich na odpowiednie miejsca. Trzeba pamiętać, że rozstaw musimy sprawdzić muszli. Uchwyty muszli zazwyczaj są na 18 cm, więc montujemy w te środkowe otwory. Dlaczego polecam sprawdzenie poziomu stelaża na tych szpilkach? Ponieważ ta krawędź tu, właściwie ta poprzeczka jest czasami lekko krzywo wklejona, tu akurat jest bardzo dobrze, nie wystają te elementy za pionowe profile.
Także tu jest ok. Lecimy dalej. Mamy zakotwiony dół. Musi być to stabilnie przymocowane do podłoża, żeby nam się stelaż później nie przesunął. W zestawie mamy jeszcze uchwyty do ściany, śruby i kołki oraz takie plastikowe prowadnice do stelaża, do szpilki. Taki plastik przychodzi nam tu. Wciskamy go tak, żeby się ustawił i kliknął. Drugi też najlepiej nałożyć na pręta i kliknąć. Wkręcamy. Ustawiamy mocowanie w pionie, w poziomie, obojętnie tak właściwie. W instrukcji jest na zewnątrz, ale jakbyśmy zrobili na zewnątrz, to nawet obudowując mogłoby nam to wystawać za profil, za płytkę nawet, więc my robimy w pionie, zaznaczamy, no i trzeba wywiercić. Z racji tego, że mamy ciężki materiał akurat w tej łazience, będę używał kołków dołączonych w zestawie, tak zwanych uniwersalnych, tylko kołków do cegły i do ciężkich materiałów, które dużo bardziej się rozeprą i będą trzymały Warto sprawdzić, czy kołki faktycznie trzymają, czy nie wypadną, bo później przy siadaniu na toaletę możemy się zdziwić. Po przykręceniu uchwytów sprawdzamy pion. Możemy sprawdzić, zweryfikować, czy nic nam się nie przesunęło jeszcze z boku stelaża. No i możemy wypoziomować teraz przód. Ja muszę trochę dociągnąć. Musimy teraz wsunąć rurę odpływową i dociąć ją na wymiar. Tu jest taki kołnierz na rurze, który musimy wpasować w ten uchwyt tu. Wciskamy do góry, żeby dobrze weszło i zapinamy klamrę. Tu jest takie ucho, które pomaga w zapięciu. Naciągamy i jest. Teraz trzeba zaznaczyć miejsce, gdzie zaczyna się rura odpływowa. Zaznaczamy albo ołówkiem, albo markerem, żeby było widać. Wyciągamy. I teraz do linii, którą narysowaliśmy, musimy dodać 3 cm, tak żeby ta rura weszła w naszą redukcję. To jest ta linia żółta, to jest taki jakby kołnierz redukcji, więc musimy ją zagłębić o 3 cm. Najprościej zmierzyć, ile nam od krawędzi zostało, ile zaznaczyliśmy od krawędzi. W moim przypadku to jest 14 cm. Odejmujemy 3 cm, tak jak mówiłem, i zaznaczamy nową linię. Najlepiej w paru miejscach.
Obciętą powierzchnię musimy oczyścić. W środku też, żeby o tym nie zapomnieć, żeby nie zostały zadziory. No i musimy lekko sfazować jeszcze brzeg. Fazowanie robimy po to, żeby nie uszkodzić uszczelki w redukcji. No i przystępujemy do montowania. Oczywiście smarujemy środkiem poślizgowym, żeby nie uszkodzić uszczelek, no i żeby łatwiej się wsadzało. Pomoże nam to, jak będziemy musieli obrócić albo wyciągnąć element. Dobrze jest przesmarować uszczelkę w rurze też. W redukcji otwór nie jest centrycznie, tylko jest przesunięty, żebyśmy mogli sobie pomóc w ustawieniu rury. Dobrze, smarujemy jeszcze redukcję. Oczywiście naszą rurę odpływową też trzeba przesmarować. I wsuwamy. Uchwyty są zrobione z elastycznego plastiku, co powinno nam ułatwić wsadzenie rury. Można je trochę rozgiąć, żeby wsunąć pod odpowiednim kątem. I mamy to.